No i teraz ostatniego bananowca sadzimy do gruntu. O, zróbmy, zrobimy to jak najdokładniej możemy, żeby mu dać jakieś szanse na odbicie się od dna. O, tu zrobimy tradycyjną misę, która ułatwia i umożliwia odpowiednie nawadnianie i zapobiega spływowi wody, gdyż tutaj jest troszeczkę nierówny teren. O, o, o. No. O, i teraz zapraszam do obejrzenia, jak wyglądają nowo nasadzone roślinki. Tutaj żona zrobi piękne przejście pomiędzy wszystkimi, a potem pokażę cały plan tych, tego zakątka egzotycznego. No i tutaj jeszcze funkie też, które żeśmy posadzili w tym roku. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że nasze niezbyt jeszcze yy, reprezentacyjne rośliny też się podobały. Pozdrawiam, życzę udanego dnia. Trzymajcie się.